Witam was, ja nazywam się Kirczi w Postal 2. Dzisiejszym naszym zadaniem będzie to, ażebyśmy się udali do fabryki napalmu pójdźmy. Albo nie, pójdziemy tym razem po steki. To tak jakoś, nie wiem, ja tutaj spatrzeć, wiecie. Tak, dokładnie, no i dobra. Po moim tonie głosu możecie wywnioskować, że coś jest nie tak. Mówię, coś, co jest nie tak, już mówię, co jest nie tak, po prostu. Jest taka stronka, nazywa się gry, do gry, przepraszam. Zdobywacie tam punkty i tam za te punkty możecie sobie na przykład coś tam wziąć, przykładowo tam, nie wiem, skina do CSGO, CSGO samego w sobie, różne gry inne tam i takie tam, i takie tam, i takie tam. No to mówię, no dobra, no jest coś takiego jak zbierzecie 600 punktów, możecie sobie losową grę dostajecie. I po prostu dostałem takie, moi drodzy, takie gówno, że nawet nie myślcie, żebym to nagrywał. Naprawdę, wpiszcie sobie Black Bay Asylum, coś takiego mniej więcej. Jest to gra taka horrorkowo, coś tam se... O Jezu, nie wziąłem jeszcze kamizelki, wiecie, ja się jeszcze wrócę. Wybaczcie, kontynuując, to jest takie po prostu gówno, jest jakieś tam jesteśmy w psychiatryku, musimy stamtąd uciec. Coś tam takiego, ja mówię takie, Boże święty, no co za gówno, takie coś, naprawdę. Niektórzy dostawali dość fajne te gry, a ja tu dostałem oczywiście jak zwykle jakieś gówno. Nie, nie wiem, co zrobię z tym, bo sprzedać nie sprzedam, bo chciałbym mniej więcej za to, żebym mógł sobie kupić przynajmniej klucze do CSGO. 3 klucze, czyli musiałbym mieć 7,20 euro, musiałbym tyle mniej więcej zażyczyć sobie. Czyli to jest tak, nasze to jest tam mniej więcej 30 zł, ale na Allegro patrzyłem, to są tylko dwie oferty tego i żadna nie przekracza 10 zł. Żadna nie przekracza naprawdę 10 euro. A mówię, no nie, no naprawdę takie gówno dostać to jest po prostu wstyd, naprawdę, no. Ja mówię, naprawdę, no. Nie mogli dać czegoś dobrego, nie, kurde, musieli mi dać jakieś gówno, co... To była tutaj taka kamizelka, zapomniałem po prostu. Prawda, uwierzcie mi, wpiszcie sobie Black Asylum i będzie Black Bay Asylum. Ja mówię, nie, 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 ja z tego nawet nie będę nagrywał, bo mi po prostu ta gra się nie podoba, naprawdę, no. Ona nie ma nic fajnego według mnie. Tam tylko, jedynie co tam przeczytam z tych, no jak to się nazywa?
Jeden co tam jest fajne do zaoferowania, to powiedzieli te osoby, że tylko żarciki są fajne u niego. Niektórzy mówią, że fabuła jest fajna, ale tam trzeba też myśleć, bo tam ma się logiczne zagadki, ale mi się coś takie gry nie za bardzo podobają. Prawda, chętnie bym opylił nawet za 7,20 euro, mówię, ja nie chcę tego za to dużo, bo ta gra jest warta 20 euro, ale ja chcę przynajmniej tyle, żeby mieć, żeby sobie przynajmniej kupić te klucze. O, no i co, no ja nie wiem, co mam powiedzieć dalej, bo nie wiem, co mam powiedzieć dalej. No dobra, to no, trochę inaczej żeśmy poszli, ale to nic, to nic. Nie wiem, czym się te koty wyzerowały chyba. O, ja mówię, no naprawdę, naprawdę. No przyjdę w ogóle? Tak, dobra. Mówię, naprawdę takie... Czekam na to 16 godzin na tą grę. No, że to dostajesz tylko klucz, tak? I mówię, takie gówno. Mówię, naprawdę. Jak ktoś jest chętny, to mówię 7,20 euro i ja tylko tyle chcę za to. Gra jest warta 20. Nie robię was w jajo, coś w tym stylu, naprawdę jest. Mam ten klucz, zapisałem sobie. Ale po prostu mi ta gra nie podchodzi i tyle. Naprawdę. Wpiszcie, mówię, wpiszcie sobie Black Bay Asylum. Gra jest ogólnie tylko po angielsku, nie macie szans, żeby znaleźć jej po polsku raczej. Ja mówię, no to jeszcze fajnie, aha, jeszcze dostałem, jeszcze fajniej. To tam. A no tak, to tutaj. Po prostu. A jeśli chodzi o Gothica Dolina Zombie, to nie wiem, czy będę go kontynuował, tak mówię. Musiałem to wszystko jeszcze na tutaj. Tutaj płacimy za bilety. Zgubiłeś swoje wezwanie, zabierz kopię z archiwum. Ja nawet nie mam auta, typek. No dobra, co tu mogę jeszcze zrobić? No idę jeszcze po te steki. Jeśli chodzi o Kircziego, to próbowałem go znaleźć już wczoraj, ale po prostu była lipa. Wiecie, lipa była. No Jezu, myłem się czasem, że to jest pod B mam mapę, nie wiem czemu. Dobra, idziemy po steki i zakończymy odcineczek.
A naprawdę takie mi gówno drupnęło. Niektórzy tam dostawali w miarę fajne, były na patrzenie na Steamie, ale po prostu... Znaczy, większość osób dostała właśnie tego Black Bay Asylum, ale niektórzy też dostawali coś takiego w miarę fajniejszego, wiecie. To tam? Bo nie wiem. Tak, to tam. To tam? Nie. No policja! Ten kod jest w ogóle niezrealizowany. Dostałem SMS-a, że mogę tam już sobie to odebrać. Mówię, no dobra, super, zobaczymy, co mi wpadło. A to mówię, takie gówno. Mówię, no naprawdę. No, każdy mówi, to po co o tym mówisz? No bo przeżywam to, bo naprawdę tyle się zbierało te punkty, bo to czasami nie jest, uwierzcie mi, tak łatwo sobie uzbierać te punkty, bo to mniej więcej działa tak, że w niektórych grach, na przykładowo tam, nie wiem, dajmy dla przykładu takie gry w sensie takim na przeglądarce, tak, to musi na to czekać prawie 10 godzin czasami na takie, wiecie. Mówię czasami, nie zawsze. Aż wam zaakceptują to i dostaniecie te punkty, czyli to jest, wiecie, tam ma się ogólnie 3 zadania na, chyba tam na miesiąc. To jest to? Tak. No to wiecie, trochę to zajmuje, tak? To Black... Dobra, to jeszcze zobaczmy, co tu jest w ogóle. Jest, wiecie, chyba zdaje piszą, żebyśmy tutaj nie wracali, potem byśmy zginęli. Tak. Okej. Ta gra w ogóle, jakbym umiał angielski dobrze, to mógłbym ją jeszcze w miarę może nagrać, ale jak ja nie za bardzo aż tak umiem angielski perfekcyjnie, bo tam ta nasza postać, mówię, tak się robi steki, pamiętajcie. Ej, ty skurwysy. O!
Kurde, teraz jest cicho, bo to jest strasznie głośno. Nie wiem, czy to będziecie słyszeć, bo to strasznie hasuje, wiecie, ja tak przyciszę to. Audio i zobaczmy, głośność dźwięku, inne dialogi, głośność muzyki. Przyciszę sobie to na 3. Na 2. No nie, apteczkę mamy. Więc teraz gdzie mam teraz iść? Chyba tutaj. No i już po kamizelce. Który tu pizga? Nie wiem, czasami jest cicho, czasami za głośno, nie wiem czemu. Jeden dialog, weźmy sobie już to na 2. Chciało się coś, dobra. Głośność dźwięku zostawmy na 3, głośność muzyki obniżmy. I to sobie wbijmy na 5. Wydaje mi się, że lepiej powinno się słyszeć teraz. Czemu nie korzystać z tego? O co chodzi? A! O co chodzi z tym? Stój spokojnie i wciśnij. Ja nie wiem, co z tym chodzi. Ale dobra, ja szukam apteczki. Aha, czyli poszliśmy tak naokoło, ale ja szukam apteczki. Nie ma ofiar. Nie może być ofiar. Tutaj była apteczka, tylko nie wiem, czy ją wziął. Nie wziął i to dobrze. No dobra. Czy mówię, tutaj tą część sobie zrobimy o tych stekach. Później, nie wiem, chyba pójdę do fabryki napalmu. Zobaczmy. <gasps> Przynajmniej tyle. Trochę mi brak tego, trochę mi, no, żal mi jest to zostawić tego jednego pistolecika.
A, tu był. Dość krwawka. Czemu to nie masz tego wziąć? A, czy muszę tam zejść na dół? No dobra, nie będzie. Przynajmniej dobrze, że są to z krowy z taki, a nie jakieś czegoś tam innego. Zaraz tutaj mam chyba snajperkę. Ale mam trzy strzały. No i jeden strzał mi został, no. Powiem wam, że jak gram ostatnio w CS-a wczoraj, to powiem wam, że już jestem coraz bliżej być w końcu w jakiejś randze. Nie wiem, ile tam mi brakuje. Chyba brakuje mi 4 meczy, czyli dzisiaj będę ja chyba jeszcze dzisiaj... Dzisiaj będę miał... O, no dobra, jak ci będzie, rzucę ci granata. On tam pobiegł, widzieliście? Jaki typek. Czy to jest do tego, co ja używam, do tej snajperki? Tak, amunicja do snajperki, bardzo się cieszę z tego. Zdychaj. Nie będę tu rzucał mołotowa, bo to po co strata? Strzelba tutaj chyba raczej lepsza. Ło! Nie jest to w sumie trudno. Ale to jakbym wziął jakiś większy poziom trudności, to raczej bym miał trudno. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, bo to jest... Nie wiem, w sumie co mam obniżyć od tego zacznijmy, bo... No głośność muzyki, głośność dźwięku, no to dawać takiego efektu. No lekko jest dla mnie cisza, ja uważam, że jest lekko no nie jest aż tak głośno. No. Czemu nie może wziąć całego takiego, no nie wiem, jak to się nazywa. Co, miałby na zapas i tyle, nie? Kamizelka, moi drodzy, mam kamizelkę, najlepsza kamizelka, jaka jest w grze, chyba tak mi się zdaje. Jeszcze go ten kroczy i ten napal. Ten kroczy to zostawię na później, znaczy zobaczę go na internecie w ogóle, jak tam się dostać, bo chodzi o to, że ja grałem, grałem, tak? No i nagle już wam mówię, o co chodzi. Tu sobie już to. I nagle jakby to mam powiedzieć, po prostu no nie mogłem go w ogóle znaleźć, bo to jest gdzieś tam w magazynie, ale ja właśnie nie wiem, gdzie jest ten magazyn, o to chodzi. Ło! Wiedziałem, że mi tu wejdziesz. No teraz jest za cicho, no Jezu, co to się dzieje, naprawdę? Miałem tyle pancerza, a teraz mam zero pancerza.
Się nie będę z wami bawił, bo ja nie mam to czasu, chcę skończyć szybko ten odcinek. Jeśli to oglądacie, to wcześniejszy odcinek jakby był, to był Devil May Cry, moi drodzy, naprawdę bardzo się długo wczytuję, znaczy wczytuję, Boże. Bardzo długo się wrzucają odcinki z Devil May Cry, czemu się długo wrzucają, nie mam po prostu pojęcia. Bo miałem odcinek teraz półgodzinny. Oj, stoper mi nie, myślałem, że coś się stało. Naprawdę bardzo długo się wrzucają, bo odcinek trwał pół godziny i się wrzuca pół godzinę. Ale muszę poczekać na ten dysk, to jest najważniejsze dla mnie. Mam nadzieję, że ten niedługo będzie hajsik, to będę mógł sobie kupić dysk. Ja będę miał dysk, to będę miał więcej gier, kupię sobie GTA, znaczy GTA to ja w sumie mam, tylko muszę sobie kupić, wiecie, ramy, bo gra mi się dość tnie czasami. Jest to, rzucę ci granata. Nie mogę ci teraz rzucić granata. Musisz chwilę poczekać. Pizzę mamy zjedz. Nie. Mamy granata. On trochę dostał, ale nie wiem, gdzie jest ten drugi, bo tu jeszcze jeden typek. A może to był tylko on? Jest faja zdrowia, dobra. Najgorsi to są oni. Jebnij! Ach, kurwa, że mnie wystraszyły chuje. A, bo to jest o ten. No to szczylba. Ja mam pełne, mam amunicję do szczylby. A i to koniec chyba, wiecie, ale mnie goni policja. Schowajmy broń. Koło policji takie rzeczy. Nie, to nie jest policja. A, magazyn paczek. Okej, to nie to. No i ja wiecie co, ja to sobie zakończę ten odcinek, ja sobie tylko tutaj zapiszę ubocznie, że mnie tu nie trafili. Ja tu tam zapiszę sobie po prostu i tak to w następnym odcinku, ja tam chwilę jeszcze pochodzę, że mnie oni zgubili, tak? No i dobra.